Gratulacje, otrzymałeś mikrogrant Śląskie Lokalnie. Zanim przystąpisz do działania, pamiętaj o kilku ważnych rzeczach. Otrzymałeś od nas wzór umowy do podpisania. Koniecznie przeczytaj ją uważnie. Zanotuj obowiązki, które z niej wynikają, a po podpisaniu umowy nie wrzucaj jej do szuflady. Wróć do niej kilka razy, żeby sprawdzić, czy o niczym ważnym nie zapomniałeś. Ustal swój dokładny harmonogram i trzymaj się go. Ustalenie harmonogramu pozwoli Ci uniknąć sytuacji, w której zapomnisz o pewnych działaniach i obudzisz się przed etapem sprawozdania, kiedy zazwyczaj jest już za późno, żeby uzupełnić braki. Zakontraktuj wykonawców poszczególnych działań. Zrób to odpowiednio wcześniej, żeby mieć wybór terminów realizacji. Zbierz i porównaj kilka ofert z rynku i wybierz najlepszą. Masz pytania? Nie jesteś sam. Dzwoń na infolinię konkursu Śląskie Lokalnie albo pisz na kontakt@fioslaskie.com, a nie zostawimy Cię bez pomocy. Pamiętaj, działaj mądrze i według planu. Śląskie Lokalnie, Bartosz Rybczak, słucham.